Siemanko, z tej strony Puszek to Duszek. Dzisiaj zrobię taki, dzisiaj jest taki trochę nietypowy odcinek, bo dzisiaj jest poradnik.
Mów ciszej, bo
To sobie cicho. Jak zainstalować za darmo full wersję SPACEflight Simulator. To więc tak.
czytowane.
No, cytowane. Dzisiaj to jest taki pan kolega nietypowy.
Ale wiesz, że ty jesteś w moim domu?
No wiem.
No właśnie.
Jestem kolegi w domu jak coś, nie? I jak wejdziecie, wchodzicie w Google, wpisujecie T U T U T T
Pan nie typowy. Ple. Tu, tu. Tu, tu.
A P P, potem W kropka W I P V I P.
Tu, tu, up. No jaja se robicie. No patrz na to, no jaja se robię.
Potem wchodzicie i się dzieje wam kupa. <laughs> To było bekowe teraz. Macie taką kupę tutaj wyświetloną. To nie wiem, wchodzicie po pierwsze tu, tu, A V H S W, tu, A V, robicie kupkę w gacie? Pomagacie, tylko że białe. Tutaj macie takie coś pokazane. Macie takie puste pola. A wtedy klikacie tutaj, o, czasami są puste pola. Czasami są puste pola, to klikacie dowoln.
Dobol.
Klikacie ok, może jeżeli chcecie. O, mi się to... O, o,
O, po. Ej, po.
o Boże, to będzie na to musi być. To, to nie, tego nie mogę wyciąć.
Ej, po.
O, to było, to było takie o.
Po. Nie, to było po.
Patrzcie. Nie, o. Wchodzicie w tą aplikację.
S, ono się nazywa kup.
Klikujecie zablokowany. A dobra. Klikuje, klikujecie. <laughs> Klikacie. Ten przycisk install, instaluje wam się, jeżeli wam się zainstaluje.
Y, <coughs> Instalujesz to?
Tak. To jeżeli wam się zainstaluje, to zrobicie takie: o, jestem wolna, albo wolny, widzowie rodziców, Jaruszy i Grażynki.
A już się załadowało.
No, klikacie otwórz. Otwórz.
Przecież ludzie nie debilami nie są.
To kliknijcie zatrzymać, zobaczymy, co się wali.
No i teraz lecę jak pies.
Jest takie coś. Robicie takie coś?
Patrz na to. Ja lecę jak pies.
A ja jak kot lewituję. Klikacie Express off.
No dobra, ciśnij, kurde.
Macie, dobra, macie, patrzcie, macie takie coś.
Patrz na to, A ja, ja jestem dzisiaj dziewczynę.
Jestem już ponownie na, po jakimś takim cięciu.
Cięcią, cięcią, cięcią,
Minecraft Mod Unlock Mod. Co to jest?
e, cięcią, cięcią.
Cięciu, nie mów tak cięciu, bo sam jesteś cięciu.
<laughs>
<laughs> Nie mów tak, nie mów cięciu, bo jesteś cięciołem. I wpisujecie S
Smal?
P A C w dupie lata sobie samolot.
Proszę to. Nie.
Space.
Już ma tego pięćset dwadzieścia.
Fajnie. F L I G H T
U T K S T T T.
S I M U L A T O R, bo jak nie, to będzie źle. Ja mówię wam tylko, że jak nie, to będzie źle.
A przez to masz V I P a, tak?
No a co?
I sobie nie kupiłeś go.
Ja nie mówiłem, że kupiłem. Mówiłem, że jest taka aplikacja w
Ale powiedziałeś, że kupiłeś sobie za cztery dolary.
Powiedziałem, że to kost... Powiedziałem, że to kosztuje cztery dolary.
I powiedziałeś, że, kupi- że masz V I P a.
No mam V I P a.
No właśnie.
Bo to jest V I P. To jest full wersja. Full V I P.
No i Lucky Linked SpongeBob Simulator.
Kurde, chyba to mi nie wyskoczy, ale wtedy mi to wyskoczyło. O, jest.
Ale no ciszej, człowieku.
Klik. Dobra. Macie tutaj takie coś jak Space Flight Simulator jeden. Znaczy, no to jest jedynka. Nie klikacie tego pierwszego, tylko jak będzie takie Space Flight Simulator Mod. Wtedy klikacie to mod. I klikacie.
A i robicie te czary mary, jak mam.
Poku- mówicie pokus, pokus, stary Mary, twoja stara to ty stary. Bo jeżeli zapauzujesz, to cię dzisiaj pokona Janusz. W bitwie na ręce. W bitwie chomików. Piu, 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 piu.
A to chomiki będą strzelały.
I na, mamy takie coś, nie klikajcie pauza, potem mi się pokazuje install, ma gdzieś install.
A potem się pokazuje, masz być cicho. <laughs>
Dobra, będzie cicho.
No właśnie.
Ale wtedy nikt mnie nie usłyszy w kamerce.
Usłyszy. Mów tak jak ja.
No nie. Dobra.
Po prostu.
To zobaczycie, jak będzie cicho.
Mm, czary mary.
To jak coś to wytnę to. I pokażę, i pokażę tylko, jak się robi pierwszą część, a drugiej nie.
O, zobaczyło.
Nie no.
Co, co się tu stało?
Klikacie zezwól i patrzcie, i macie. To będzie, to będzie prawdziwa wersja, patrzcie.
Gdzie? Tak, już, już.
No, a chcecie założyć? Widzicie? Nie ma tutaj napisane to coś na niebiesko i patrzcie, jak wchodzicie
No i ma Jezus.
i patrzcie, to macie normalnie, macie więcej rzeczy, możecie sobie jakieś rakiety budować. A to by było na tyle w tym poradniku. Żegnajcie się, do widzenia, nara, nara, Janusze. Widzowie Januszy, widzowie Janusze, widzowki Grażyny i nie wiem co jeszcze, ale dobra.
Pa, pa, do widzenia. Sierpegenia.
Pa, pa, do widzenia się, pa.